Czy naprawdę wysoki cholesterol to wyrok?
Co się dzieje, gdy otrzymujesz wyniki badań krwi i okazuje się, że masz wysoki cholesterol?
Dr Berg tłumaczy to jasno, że wreszcie wszystko staje się proste. Przetłumaczyłem dla Was ten film, bo idealnie pokazuje faktycznie, kiedy trzeba się martwić o wysoki cholesterol i jak prawidłowo czytać wyniki.
A twój lekarz chce przepisać ci statyny?
Myślę, że warto udostępnić ten film dla innych, żeby otworzyć im oczy.
Słuchaj, naprawdę rozumiem te obawy, bo wszędzie masz dane mówiące, żeby przestać spożywać cholesterol, a tymczasem jesteś na diecie ketogenicznej, jesz mnóstwo tłuszczu i nagle twój cholesterol jest wysoki. A twój lekarz chce przepisać ci statyny i może twoja rodzina mówi: o rany, jesteś pewien, że powinieneś to robić? To wszystko wzbudza w tobie wiele wątpliwości. Pozwól więc, że przedstawię kilka kluczowych faktów na ten temat, żebyś nie musiał się martwić. Większość osób stosujących dietę keto ma niższy poziom cholesterolu i niższy poziom LDL. Inne osoby są hiperreaktywne na dietę wysokotłuszczową, więc zasadniczo u nich następuje wzrost cholesterolu i wzrost LDL. Ale pamiętaj, że to jest tymczasowe. To nie jest coś długoterminowego. Kiedy stosujesz dietę keto, dzieją się dwie rzeczy. Po pierwsze, zwiększasz ilość tłuszczu w diecie. Ten tłuszcz musi zostać strawiony. Musi przejść przez twój organizm i to jest jeden z powodów, dla których poziom cholesterolu wzrasta. Po drugie, spalasz więcej tłuszczu, więcej tłuszczu jest uwalniane, ponieważ poziom insuliny spada, bo jesz mniej węglowodanów. Pomyśl o tym, twoje komórki tłuszczowe składają się z trójglicerydów i cholesterolu. To właśnie znajduje się w komórce tłuszczowej. No i zgadnij co? Kiedy to spalamy, oba te składniki muszą zostać uwolnione, prawda? Więc ty, ponieważ nie korzystasz już tak bardzo z glukozy, twoim głównym paliwem staje się tłuszcz. No i zgadnij co? Te dwa składniki zostaną uwolnione i muszą zostać wydalone z organizmu. Dobrze, a teraz porozmawiajmy o całkowitym cholesterolu. Nie wiem, czy o tym wiesz, może tak, może nie, ale cholesterol jest wytwarzany przez twój organizm. Twój organizm produkuje 3000 mg dziennie. Większość z niego produkuje twoja wątroba, dobrze? Więc jeśli twoje ciało go wytwarza, czy naprawdę jest taki zły? Powodem, dla którego twoje ciało produkuje tak dużo, jest to, że jest to niezbędna substancja, której potrzebujesz do budowy błon, czyli zewnętrznej powłoki lub ścian twoich komórek. Ściany komórkowe twoich komórek są zbudowane z cholesterolu. Cholesterol jest potrzebny do produkcji hormonów. Cholesterol jest potrzebny do produkcji żółci, która pomaga ci trawić. Cholesterol jest potrzebny do produkcji witaminy D. Cholesterol jest potrzebny do naprawy organizmu. Cholesterol to nie jest po prostu coś, co zatyka tętnicę i powoduje zawał serca.
Dobrze, więc to jest rola cholesterolu. Ale czym właściwie jest LDL? LDL to lipoproteina o niskiej gęstości, prawda? LDL to nie jest cholesterol, to jest białko. LDL to łódź, statek towarowy, który transportuje cholesterol i trójglicerydy. Na tym to polega. Teraz LDL ma główną funkcję. Nie wiem, czy kiedykolwiek się nad tym zastanawiałeś, dlaczego w ogóle mamy LDL. Jaki jest cel istnienia LDL? To byłoby naprawdę dobre pytanie do zadania swojemu lekarzowi, żeby zobaczyć, co on lub ona odpowie, bo wiele osób nawet nie wie, czym jest LDL. Wszyscy wiedzą tylko, że LDL jest zły, prawda? Zły cholesterol. To nawet nie jest cholesterol, to jest łódź, która transportuje cholesterol, trójglicerydy i witaminę E. Rozumiesz? Więc LDL ma główną funkcję polegającą na przenoszeniu energii. Czym jest ta energia? To są trójglicerydy, ponieważ teraz twoje ciało funkcjonuje na tłuszczu. To jest źródło paliwa. Już nie używasz glukozy. Używasz tłuszczu. Trójglicerydy są głównym źródłem paliwa, więc LDL musi przenosić tę energię. Teraz jeśli twoje ciało działa na tłuszcz jako paliwo, czy jest możliwe, że będziesz potrzebować więcej łodzi, żeby przenosić to wszystko do komórek? Właśnie to się dzieje. Więc LDL ma główną funkcję polegającą na dostarczaniu energii i składników odżywczych do komórki, a także dostarcza trójglicerydy jako źródło energii. Teraz cholesterol, który jest przenoszony razem z nim na tej małej łódce, służy do naprawy wszelkich uszkodzeń i po prostu płynie przy okazji. Więc tutaj mamy tę małą łódkę, która dostarcza trójglicerydy do komórki, cholesterol do komórek, którego potrzebują, a także pełni inne funkcje, takie jak niszczenie patogenów, działanie jako przeciwutleniacz, dostarczanie surowca do błon komórkowych, hormonów, żółci i witaminy D. Tak więc wykonuje wszystkie te zadania. A kiedy już rozładuje cały ten ładunek, HDL pojawia się w układzie naczyniowym i zabiera go z powrotem do wątroby, aby go poddać recyklingowi. Mamy więc tę świetną wymianę. Łódka LDL dostarcza rzeczy do komórki, a potem HDL zabiera to, co zostało i odwozi z powrotem do wątroby, żeby to poddać recyklingowi. To cała prostota tego procesu. Czy więc LDL jest naprawdę zły, a HDL naprawdę dobry? Nie, oba są dobre. Oba są niezbędne, żeby ten proces mógł zachodzić. Teraz chciałbym zdefiniować jeszcze jedno pojęcie. Nazywa się ono cholesterol resztkowy. Czym to jest? Większość ludzi myśli, że kiedy otrzymują wyniki cholesterolu, ich całkowity cholesterol to po prostu suma LDL i HDL, to dawałoby całkowity cholesterol. Ale to nie do końca prawda.
Istnieje coś takiego jak cholesterol resztkowy, który zasadniczo polega na tym, że od całkowitego cholesterolu odejmujemy LDL i HDL, a otrzymujemy pewną wartość. To jest ten dodatkowy cholesterol, który nie wchodzi w skład LDL ani HDL. A cholesterol resztkowy jest jednym z najlepszych wskaźników ryzyka chorób serca, znacznie ważniejszym niż LDL czy HDL i bardzo łatwo to obliczyć. Wystarczy, że od całkowitego cholesterolu odejmiesz LDL i HDL, a otrzymasz tę wartość. Jeśli wynik jest mniejszy niż 17, to jest optymalnie. Jeśli wynik mieści się w przedziale od 18 do 23, jest w porządku. Jeśli wynik wynosi od 23 do 29, to już budzi niepokój. Jeśli wynik przekracza 30, to już jest problem. Ale będziesz mieć wyższy poziom cholesterolu resztkowego, gdy twój poziom insuliny jest zbyt wysoki. Tak więc wyższe wartości cholesterolu resztkowego pojawiają się głównie wtedy, gdy spożywasz niewłaściwe produkty i masz zbyt wysoki poziom insuliny. Kiedy jesteś na diecie keto, poziom insuliny spada i cholesterol resztkowy również będzie bardzo niski. To jest więc jeden punkt. Następną kwestią, o której chciałbym powiedzieć, jest to, że istnieją dwa różne rodzaje LDL, zwane cząsteczkami. Dobra, jeśli się martwisz, możesz udać się do lekarza i poddać się szczegółowym badaniom. Nazywa się NMR LipoProfile. Dobra? Pomiar ten pozwoli określić wielkość cząsteczek LDL. Istnieją dwa wzorce, wzór A i wzór B. Wzór A to duże, puszyste cząsteczki LDL. Dobra? To te duże. Te nie budzą obaw, unoszą się w powietrzu i nie wyrządzają żadnych szkód. Dobra? Następnie mamy wzór B, który składa się z małych, gęstych cząsteczek, które mają większe prawdopodobieństwo tworzenia się blaszek miażdżycowych i zatykania tętnic. Dobra? Oczywiście, zobaczysz to, gdy masz wysoki poziom insuliny i stosujesz dietę bogatą w rafinowane węglowodany. Gdy przejdziesz na dietę ketogeniczną, zobaczysz tego więcej. Chciałem więc omówić kilka kwestii, dlaczego twój cholesterol i LDL mogą tymczasowo wzrosnąć, gdy stosujesz dietę ketogeniczną i nie jest to taka prosta odpowiedź. Musisz naprawdę zrozumieć cały obraz tego, co się dzieje, a także dobrze pojąć, czym jest cholesterol, czym jest LDL i jaką pełni rolę.
Przesyłajcie ten film dalej znajomym i dajcie znać w komentarzach, czy chcecie jeszcze inne filmy, chociażby o tym, jak dokładnie czytać wyniki badań.